Faworytki udowodniły, że są lepsze i choć futbol na Wyspach Owczych rozwija się bardzo szybko, daleko mu jeszcze poziomem do naszego. Mecz idealnie ułożył się dla zespołu Wojciecha Basiuka już w drugiej minucie. Randy Wardum, bramkarka zespołu gości, zmuszona była wyciągać piłkę z własnej siatki. Mocnym strzałem z około siedmiu metrów popisała się Patrycja Wiśniewska i liczna grupa kibiców po raz pierwszy się cieszyła. W jedenastej minucie próbkę indywidualnego wyszkolenia dała Patrycja Balcerzak po efektownym dryblingu i strzale. Chwilę później to ona utonęła w objęciach koleżanek. Szybko zrobiło się dwa do zera. Polki zamierzały jednak walczyć o kolejne gole. W dwudziestej siódmej minucie dopięły swego po raz drugi. W roli głównej wystąpiła Wiśniewska w polu karnym. Sprytnie przyjęła piłkę i nie dała szans bramkarce Wysp Owczych. Przeciwniczki nie były w stanie długimi minutami wyjść z własnej połowy. Pressing Polek był dla nich nie do pokonania. Strzeleckie popisy biało-czerwonych w pierwszej połowie zakończyła w trzydziestej pierwszej minucie Agnieszka Winczo, występująca w bloku defensywnym zawodniczka wykorzystała swój wzrost i umiejętność grania głową. cztery do zera do przerwy, nawet najbardziej wybredni byli zadowoleni. W drugiej połowie Polki w dalszym ciągu miały zdecydowaną przewagę, jednak nie grały już z takim zaangażowaniem i łakomstwem na kolejne bramki. Kibice na gola numer pięć czekali do siedemdziesiątej siódmej minuty i byli tym faktem nieco rozczarowani. Trafienie zanotowała ponownie Winczo. Wynik meczu ustaliła natomiast tuż przed końcowym gwizdkiem Patrycja Pożerska. Uderzyła z około dwudziestu metrów i golkiperka gości wyjęła piłkę z siatki po raz szósty. W tabeli polskiej grupy prowadzą Szkotki, które w dwóch meczach zgromadziły sześć punktów. Polska ma na koncie zwycięstwo i porażkę, a trzecia jest Szwecja, która w jedynym dotychczas meczu w ubiegłym tygodniu pokonała w Malmö Polskę dwa do zera. Kolejny mecz reprezentantki naszego kraju rozegrają trzydziestego pierwszego października u siebie z liderem ze Szkocją. Organizatorzy ujeżdżeniowej rywalizacji na wrocławskim torze wyścigów konnych w tym sezonie mogli mówić o sporym pechu. Raz było tak gorąco, że na obiekcie wytrzymać się nie dało, za drugim razem padał deszcz i wszyscy uciekali z zimna. Tym razem jednak dopomoże i aura.
Po raz pierwszy w tym roku możemy być zadowoleni z pogody. Do tej pory nie mieliśmy takiego szczęścia i zawsze trafiały nam się jakieś klęski urodzaju albo w postaci upału, albo w postaci deszczu. Teraz rzeczywiście jest ładnie i to dobrze, bo zaczynamy Mistrzostwa Polski młodych koni.
O udział we wrocławskim turnieju kończącym tak naprawdę sezon letni konie i jeźdźcy walczyli przez cały rok.
Najlepszych nie zabraknie. Te, które się zakwalifikowały w eliminacjach, które były przeprowadzone we wszystkich częściach Polski przez cały rok, teraz spotykają się tutaj, więc myślę, że rzeczywiście będziemy mogli oglądnąć naprawdę ciekawe konie, które rokują na przyszłość, bo o to w tych mistrzostwach chodzi.
Żeby wybrać, wybrać spośród cztero-, pięcio- i sześciolatków te konie, które z jednej strony będą się sprawdzały w hodowli, czyli w rozrodzie koni, dawały dobre potomstwo genetycznie z uzdolnieniami do dresażu, bo o to chodzi, czyli do ujeżdżenia. Ewentualnie znalezienie tych koni, które będą miały szansę progresować w latach przyszłych, dochodząc oczywiście do tych najwyższych konkursów, czyli Grand Prix.
Liczne grono na trybunach Partynic powinna stanowić grupa, która poszukuje talentów na miarę najlepszych koni. Z określeniem możliwości zwierzęcia nie jest jednak łatwo. To inna zabawa skauta niż na przykład w piłce nożnej czy koszykówce.
Koń jest żywym zwierzęciem o przeróżnym temperamencie, z różnymi możliwościami, ze zróżnicowanymi możliwościami percepcji. W związku z tym wcale nie jest powiedziane, że koń, który tutaj nam się dzisiaj pokaże, czy jutro pokaże nam się super na czworoboku, będzie mógł swoim rozumem objąć na przykład lotne zmiany co tempo, czy piaw i pasaż. To jest zawsze jakaś tam niewiadoma i, i może się zdarzyć, że koń tego po prostu nie zrozumie i wtedy nie będzie mógł tego zrobić. Ale na pewno znajdą się na trybunach ludzie, którzy będą zainteresowani wyszukiwaniem właśnie takich utalentowanych jak gdyby koni, przede wszystkim dysponujących bardzo dobrym ruchem, bardzo poprawnym tym ruchem, regularnością, obszernością i myślę, że znajdą też się potencjalni kupcy.
Najważniejszym dniem weekendu będzie oczywiście niedziela.
Jak zwykle w trzydniowych zawodach najważniejsza niedziela, bo finały. Akurat zresztą podobnie tak jak i przy innych zawodach też do finałów kwalifikuje się tylko część zawodników. W przypadku koni czteroletnich będzie to pięćdziesiąt procent koni, które wystartują dziś, jutro w finale wystartuje. Te finały zaczynamy w niedzielę o godzinie jedenastej. Najpierw czterolatki, później pięciolatki. Także na pewno najciekawszy dzień, jeżeli chodzi o oglądany materiał koński, to niedziela.
Warto jednak już dziś być na Partynicach. Pierwsze konkursy zakończą się o osiemnastej jutro i w niedzielę. Początek zmagań o godzinie jedenastej. Wielkie granie we Wrocławiu. Turniej powinien dostarczyć emocji. Będzie ważnym sprawdzianem przed drużynowymi mistrzostwami Europy. W zawodach wezmą udział kadrowiczki, które w listopadzie w Warszawie będą bronić srebrnego medalu drużynowych mistrzostw kontynentu. Warto powrócić do tego sukcesu sprzed dwóch lat z Grecji. Polska w ostatnim meczu walczyła z Armenią, a decydującą o medalu partię wygrała wrocławianka Jolanta Zawadzka z Lilit Mkrtian. Obie panie zapowiedziały także swój start we Wrocławiu, będzie więc pojedynek z podtekstami. Ormianka otwiera listę startową zawodów, jest jedną z gwiazd turnieju. Wrocławianka ma natomiast jeden z niższych rankingów. Czy to może mieć wpływ na wynik bezpośredniej konfrontacji?
Jak pokazał pojedynek sprzed dwóch lat, chyba nie do końca. W stawce dziesięciu zawodniczek zobaczymy łącznie cztery reprezentantki naszego kraju. Oprócz Zawadzkiej powalczą także Monika Soćko, Joanna Majdan-Grajewska i Karina Szczepkowska-Chorowska. Resztę będą stanowić zawodniczki o uznanej renomie w Europie. Wrocław czeka na przyjazd Niemki Marty Michno, Turczynki Ekateriny Atalik, Gruzinek Sopiko Guramiszwili i Nino Batsiaszwili oraz Hiszpanki Sabriny Vega Guterres. Areną turnieju będzie klub Polonii Wrocław przy Wita Stwosza, miejsce doskonale znane wszystkim związanym z szachami. Lokalizacja klubu pozwala, by zmaganiom przyglądało się wielu fanów. Jak informują organizatorzy zawodów, szachistki będzie można spotkać także w różnych punktach miasta, ponieważ w wolnych chwilach zaplanowały zwiedzanie Wrocławia. Odbędzie się też specjalna sesja fotograficzna, w której wezmą udział wszystkie zawodniczki. Zawody potrwają od soboty do przyszłej niedzieli. Początek sezonu dla wrocławian jest doskonały. Śląsk wygrał z Czuwajem Przemyśl u siebie i na wyjeździe z Miedzią Legnica. Obaj rywale zapowiadali przed rozgrywkami walkę o Ekstraligę.
Nie ma co spoczywać na, na laurach, tym bardziej, że to jest dopiero początek sezonu. Dwie pierwsze kolejki, tak jak pan wspomniał, wygrane, no ale trzeba w każdym meczu dać sto procent siebie i zdobywać w, w każdym meczu dwa punkty.
W niedzielę do Wrocławia przyjedzie kolejny zespół, który ma się bić o czołowe miejsca pierwszej ligi. Do tego wrocławianie nie mają miłych wspomnień z rywalizacji z K S S P R-em. W ubiegłym sezonie z nimi przegrali.
Wiem to na pewno, że drużyna z Końskiej jest to zespół, który, zespół, który walczy do samego końca. Nie przyjadą na pewno się tutaj położyć na parkiecie. No będą chcieli nam wyżyć dwa punkty. No mam nadzieję, że będziemy na tyle przygotowani. Już jesteśmy przygotowani, że w tym roku niestety taki wypadek nie, nam się nie przydarzy.
Śląsk nie gra w hali Orbita, nie może więc liczyć na wsparcie wielu kibiców. Do obiektu A W F-u zmieści się maksymalnie około dwieście osób. Nie powinno mieć to jednak na nas większego wpływu, mówią w klubie.
Ale jako tako nie ma jakiegoś znaczenia. Trzeba wyjść po prostu i walczyć do samego końca.
Wrocławianie w przerwie między sezonami przeszli kadrową rewolucję. Nie zmienił się natomiast trener i cel drużyny.
Cel jest jak najbardziej dalej ten sam, awans do Superligi, innego, innego tutaj wyniku nie planujemy. No ale sport jest sportem, wszystko się może zdarzyć, także trzeba walczyć, trzeba zdobywać w każdym meczu swoje pole na boisku i, i, i po prostu wygrywać mecze.
Początek najbliższego spotkania w pierwszej lidze piłki ręcznej we Wrocławiu w niedzielę o piętnastej w hali A W F przy Paderewskiego.